Nie dość, że tępy i niegrzeczny, to jeszcze nieodpowiedzialny i leniwy. Kompletny brak profesjonalizmu. Czy na Metromena musiałbym tak czekać? Oczywiście, że nie. On miał klasę.
O, mega mocny. Właśnie miałem coś z tobą obgadać. A w ogóle to tu są drzwi.
Masz jakiekolwiek pojęcie, jak długo tam na ciebie czekałem?
Tak, jak najbardziej się z tobą zgadzam, ale możesz się na chwilę zamknąć, próbuję pobić rekord.
Czy ty w ogóle zamierzałeś się tam zjawić? Co to jest? Skąd masz te wszystkie rzeczy?
Same wpadły mi w ręce.
Ukradłeś je!
Fajnie, co?
Nie, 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 jesteś dobry!
Bycie dobrym jest dla frajerów. Ciągle praca, praca, praca. I tak przez cały dzień po co? Zgodziłem się tylko po to, żeby poderwać Roxanne, ale ona i tak nie chce być ze mną.
Roxanne Ritchie?
Tak, Roxanne Ritchie. Widziałem, jakie kolacje i robi wielkie oczy do jakiegoś gogusia w pinglach. Więc niech się wypcha. I dlatego my dwaj powinniśmy trzymać się razem.
Co? Zaraz. Że jak?
Z moimi mocami i twoim wielkim baniakiem moglibyśmy rządzić całym krajem.
Chcesz się do mnie przyłączyć?
Nawet wymyśliłem nam nowe stroje, patrz.
Nowe stroje?
Ty byłbyś od myślenia, więc miałbyś okularki, a na klacie jakiś mózg czy coś w tę mańkę. A ja jako ten lepszy miałbym dwa czołgi z mieczami albo...
Ech. Nie wierzę własnym uszom. Los obdarzył cię niewiarygodnymi mocami, a ty chcesz je trwonić dla własnych przyziemnych korzyści.
Tak!
Nie! To ja jestem zły! Ty jesteś dobry! To ja robię coś złego, a ty przylatujesz i walczymy! Dlatego cię stworzyłem!
Ta, jasne. Odbija ci, stary. Kosmotata powiedział.
Nie, to ja! Ja jestem kosmotatą! Bierz przykład z Metromena, synu.
A! Oszukałeś mnie?
O, niezadowolony, co? To nie koniec. Ten goguś w pinglach, który chodzi z Roxanne, to też ja.
Nie.
I wiesz co? Całowaliśmy się w buzie! Mua, mua, mua.
Jak cię dorwę, to cię normalnie...
Tak, tak, to wiem! Oddasz mnie władzom! O, ale mi tego brakowało! O, i pierwszy punkt zdobywa drużyna dobrych, ale źli odbijają piłeczkę! <laughs> O, ho, ho, tak!
Chodź tu, ty chudy leszczu! Zobaczymy, jak ten twój wielki mózg wygląda na asfalcie!
Dałeś się złapać na najstarszy numer na świecie!
Ty niebieski kurduplu!
Avantgarde! <laughs> O, no i to mi się podoba! Parada! Pchnięcie i parada! A teraz pora na błyskotliwą wymianę złośliwości. Ty zaczynasz! Okej, szczerze mówiąc nie wiem, co odpowiedzieć!
To za to, że mi ukradłeś dziewczynę!
To za kosmotatę i robienie ze mnie idioty! No a to za łzy mojej kosmicznej macoszki! Krzywdziłeś ją!
O, piękna walka! Jak na pierwszy raz to poszło naprawdę nieźle. Oczywiście mam kilka uwag.
Uwag?
Ale to później. A teraz wsadź mnie za kratki.
O nie, nie, nie. Jeżeli już, to tylko do kostnicy. Zabiję cię!
Ej, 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 tak to ja się nie bawię, wiesz?
Zabawa skończona!
Wciśnij w razie niebezpieczeństwa. A! Mózgoboty! Przerwa techniczna! A, przerwa! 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 Mózgoboty! Procedura awaryjna. Niespodzianka! Żółtodziobie, ta kula jest z miedzi. Twoje moce są bezużyteczne. To właśnie dzięki miedzi pokonałem Metromena?
Przestań mnie ciągle do niego porównywać! Możesz sobie uciekać do woli i tak cię znajdę!
Uratowani! Uratowani! Jak się nazywa nasz nowy obrońca?
Tytan.
Dziękuję. Dziękuję. Tytan uwolnił miasto!
Uwolnił to złe słowo. Powiedzmy, że zmienił się zarządca.